Ground game. Let's play.
Bardzo doświadczony zawodnik, na pewno będzie bardzo ciężko go czymkolwiek tutaj zaskoczyć.
Kacper ostatnio walczył w Paryżu, z tego co widziałem.
Tak, też śledziłem.
Chyba to nie poszło po jego myśli dokładnie tak jak chciał.
Tak, ale poziom tam jest już naprawdę światowy, także oboje panowie tutaj widać scramble.
No, zdecydowanie.
Też jestem ciekaw, jak wpływa to, że Kacper łączy jednak treningi gi, no gi, czy ostatnio musiał się odnaleźć w kimonach, teraz natomiast w kategorii no gi, więc no jednak
Próbował wskoczyć.
a w narożniku Kacpra legenda, myślę, polskiego BJJ, Przemo Gnat. Bartuś tutaj do dźwigni na nogi. Podpowiedzi ze strony Łukasza Janeczka, który tak naprawdę ostatnio trzymał pieczę nad Bartusiem i dużo mu właśnie pokazywał tych ankle locków.
Łukasz zastępuje obecnie Roberta Henka, który jest trenerem kadry narodowej Bahrajnu.
Tak.
Robert.
Roberta oczywiście pozdrawiamy.
Oczywiście, może ogląda naszą galę.
Ja jestem przekonany, że na pewno. O, tutaj próba dojścia do dźwigni przez Kacpra. No, powiem szczerze, wygląda to bardzo nieciekawie, ale Bartuś gdzieś tam broni. Wiem, że ma te nogi bardzo elastyczne. Teraz musi uważać, bo jest możliwość przepięcia na wewnętrzną skrętówkę. Ale kolano gdzieś tam wyskoczyło. Bartuś bardzo dużo tego robi. Bardzo ciężko jest tym zaskoczyć go. No, panowie tutaj nie oszczędzają sobie uprzejmości, jeżeli chodzi o dźwignię na nogi, naprawdę.
Ostra walka.
Ale już słychać też ciężkie oddechy ze strony obu zawodników. Szczerze, naprawdę ciężki pojedynek do oceny ze strony sędziów, bo oboje panowie tutaj kręcą.
Gdybym miał obstawiać, przypuszczam, że skończy się to techniką na nogi.
No, to też tak bym obstawiał, bo na chwilę obecną nic innego się tutaj
Próbuję podejść do bolo, czy mi się wydawało?
Myślę, że bardziej próbuje gdzieś tam wyłapać tą nogę i właśnie te nakrywanie się na barkach właśnie mu to gdzieś
Złapać nogę. Mhm. Pod dźwignię na kolano, tak?
tak pomaga. Tam próba skręta ze strony Kacpra.
Słychać ciężkie oddechy tutaj u nas.
Tak. Teraz Kacper próbuje przepiąć na wewnętrznego skręta.
Nie wiem, kto tak sapie, chyba obydwaj. Och!
Ale wydaje mi się, że Bartuś gdzieś tam te kolano jednak... A teraz bardzo dobrze wciągnął Kacper Garczyński i może...
Spycha, spycha tą nogę.
A nie, będzie próba brania pleców przez Bartusia. Musi uwolnić to kolano, bo tutaj nie dość, że jest możliwość ballachy, to...
Niebezpiecznie. Łukasz podpowiada, że spokojnie, tam nic nie ma.
Ja myślę, że to jest <laughs> bardziej taka psychologiczna podpowiedź ze strony Łukasza. <laughs> Bo tu naprawdę... Nie wiem jak u ciebie, ale moje nogi by już chrupały.
Natomiast no, tak jak mówiłem, kilka walk wstecz, bolą mnie kolana, jak tu siedzę. No ale co jak co Łukasz, na kręceniu nóg to się zna.
Tak, tak. Łukasz regularnie jeździ do Akademii Gorilla Koszalin. I tak tak, naprawdę jak przyjeżdża do nas, daje ogromną dawkę nowej wiedzy.
Trenuje z Mateuszem Szczecińskim. Z tego co wiem, nawet przygotowywał się teraz, prawda, do tej walki w Szczecinie.
Tak, dokładnie. Wrócił, ja nawet nie wiem, czy on nie wrócił dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Bartuś gdzieś tam próba klucza, takiego naprawdę ciasnego, ale musi uważać, żeby nie oddać bolo, bo Kacper próbuje gdzieś tam wchodzić na niego.
Z kluczami jest ten problem, że ciężko jest to wykończyć, bo to dopóki nie strzeli, to nie klepiemy.
Ciężko tak dokładnie dopiąć, tak. Mm. Jeszcze, tak, jeszcze u takich zawodników, gdzie widać było, że te nogi są bardzo giętkie, elastyczne. Naprawdę gdzieś tam trzeba mieć skontrolowane, wydaje mi się, to kolano przede wszystkim przy tym kluczu na stopę.
Widziałem ostatnio tą technikę w wykonaniu Craiga Jonesa, on zwrócił uwagę, żeby przykładać tą rękę jeszcze głębiej.
Tak, on jakby teraz poddał nawet jednego z braci Martinez na jednych z gal.
Tak, widziałem to dzisiaj chyba jakiś.
Tak, dokładnie.
Nie wiedziałem, co się stało za bardzo, to chyba był klucz na stopę, nie?
Bartuś tutaj próba ankle locka znowu, ale gdzieś ta noga wypadła też. Nie, ale naprawdę walka niesamowicie trudna do oceny według mnie dla sędziów.
Zbliżamy się do końca pierwszej rundy.
Tak jest.
Muszę powiedzieć, że
Ostatnie parę sekund pierwszej rundy.
mamy szczęście, że obserwujemy całą walkę z takiej odległości, że
Tak jest. Podmęczeni. I zaczynamy rundę drugą. Bartuś siada. Kacper z góry.
Przemysław Gnat gdzieś tam podpowiada, spróbuj, spróbuj. Ciekawe, czy Kacper będzie próbował tu jakiejś techniki, czegoś nowego, zaskakującego. Zobaczymy. Odwrotna Dalariwa, knee slide, bo Kacper bardzo dobrze już łączy tak naprawdę swoje kolano, bardzo mocno do ziemi spycha. Gdzieś tam próbuje, o i wyskoczył, ale
Bez przejścia.
tak. Ale gdzieś tam próbuje skleić tą nogę Bartusia do maty. Trzeba tylko uważać w tej pozycji przy wyskoku, żeby gdzieś tam nie wejść w tego false ripa od Bartka Musioła przy próbie tego przejścia, bo tam zawsze te dźwignie na nogi gdzieś tam wiszą. Nie widzę zbyt dobrze z naszej perspektywy, gdzieś tam chyba próbował dojścia do jakiegoś choybara, ewentualnie z Bartka, ale teraz Kacper tak bardzo, bardzo czujnie i od razu w tempo, ale Bartuś próbuje wkręcić się za plecy, proszę bardzo.
Wybranie głowy, tak? Bartek spróbuje wejść za plecy. I prawie wyszło.
Bardzo elastyczny. Ja powiem tylko z własnego doświadczenia, że niesamowicie trudno Bartkowi przejść tą gardę gdzieś tam. Naprawdę trzeba bardzo dobrze mieszać właśnie te ataki.
Widać, że on się dobrze czuje w tej pozycji.
Tak. Ja wiem, że wewnętrznie w klubie tam u Bartka, u nas była obawa jak u Bartka z głową, bo dawno też nie startował, ale widać, że podszedł do tego bardzo zdrowo.
Z chłodnym umysłem.
Tak, no co do Kacpra, to nie było jakby... <laughs> Dokładnie, dokładnie.
Kacper jest cały czas w gazie, nie?
Te ponad 200 walk na tym panelu
204 wygrane, 36 porażek.
chore, naprawdę. Dalej nie mogę uwierzyć w tą liczbę, także <laughs> próba dojścia tam przez Bartusia. Do dźwigni na nogę, ale Kacper cały czas czujnie.
Kacper zdobył tylko w zeszłym roku 23 medale w kilku organizacjach w ADCC. Stoczył 52 pojedynki, z czego wygrał 45. Tak, to jest całościowe.
No, ale teraz Kacper ładnie kontruje, próba gdzieś tam balachy na nogę. Niesamowicie, oboje są niewzruszeni w ogóle tymi atakami, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony na te nogi. Gdzieś tam próba wejścia do wewnętrznego skręta przez Kacpra, ale Bartosz już bardzo czujnie już próbuje wyciągać to kolano.
Nie ma wyjścia.
Tak, niesamowicie, niesamowicie tutaj techniczny pojedynek, jeżeli chodzi o to kręcenie nóg. Teraz próba przepięcia przez Kacpra,
Taktarow?
no, ale kolano już wyleciało.
Wyleciało.
Teraz już tak naprawdę bardzo ciężko będzie to odbudować. Kacper wstaje. Tak naprawdę oni sami tylko wiedzą, na ile to wszystko było tam gdzieś połapane, gdzie to było ciasno tak naprawdę. Bardzo dobra próba przejścia przez Kacpra. Bartosz też bardzo czujnie kontruje.
Teraz Bartosz urywa nogę.
Tak. To wszystko też kosztuje. Widać, że oboje panowie już tutaj ciężko dyszą.
Zagotowali się.
No i ładna kontra ze strony Kacpra.
Odpuścili nogi, zaczynają przechodzić gardę.
Tak, Kacper tutaj przeszedł. I ma bardzo silną pozycję boczną, bo ma wybrane ręka, głowa i to bardzo na ciasno. Widać tam presję już barkiem.
Wygląda bardzo dużo, ma bardzo dużą presję barkiem.
Tak, jego biodra są ciasno przyklejone do Bartka, więc bardzo ciężko będzie Bartkowi to odbudować. Chyba wydaje mi się, że ta jego ręka
Nie widzę. Nie ma co czekać. Trener podpowiada. Plan jest taki, żeby wejść na dosiad. Chwila na złapanie oddechu.
bardzo, bardzo na ciasno. Kacper tutaj wchodzi, tak, i udało się tutaj.
Jest.
Bartosz próbuje podłapywać piętę, ale no tutaj próba gdzieś tam dojścia do chyba trójkąta rękami, ale Bartosz bardzo czujnie uwolnił tą rękę. Wydaje mi się, że teraz powinien gdzieś tam próbować cały czas się wykręcać, gdzieś te biodra Kacpra może spychać, bo Kacper jest bardzo wysoko w tym dosiadzie. No, a na takim zmęczeniu zrzucić już jednak
Aktywny doping obydwu zawodników ze strony publiczności w internecie. Pozdrawiamy serdecznie.
bardzo ciekawy pojedynek. No, próba brania pleców przez Kacpra.
Zapiął.
No i mamy plecy.
Są plecy. Poniżej minuty do końca, także może braknie czasu, żeby to wykończyć. No już nawet ostatnie sekundy.
O ile wydaje mi się, że pierwsza runda i pierwsza połowa drugiej rundy to bardzo wyrównany pojedynek. No teraz natomiast już po tym przejściu przez Kacpra gdzieś tam skontrował próbę dojścia do nogi Bartusia. No i później mieliśmy boczną, dosiad, plecy. Wydaje mi się, że ta druga połowa tej drugiej rundy jednak, ale bardzo ładna walka.
W siódmej walce gali Project Roll zmierzyli się Kacper Garczyński oraz Bartosz Musioł. Jednogłośną decyzją sędziów wygrywa zawodnik z narożnika niebieskiego Kacper Garczyński.